Zawsze dół brzucha, czyli mięśnie dolne brzucha, robię po treningu nóg. Dlaczego? Ponieważ nogi po treningu nóg są bardzo ciężkie, zmęczone i kiedy ja unoszę nogi do góry, to czuję, że one są naprawdę ciężkie, a jednocześnie są zmęczone, przez co ten ruch do góry nóg nie jest wyciągany z górnych mięśni czworogłowych, tylko już z dołu brzucha. Sprawdzałem to kiedyś, robiłem dół brzucha po normalnym treningu. Miałem ogrom siły, że jeszcze jak ktoś ma mocne nogi, ogrom siły miałem w nogach, żeby je unieść do góry i czułem nogi, a nie brzuch. I wpadłem sobie na taki pomysł, że będę robił dół brzucha wtedy, jak te nogi są i ciężkie, to jako dodatkowy ciężar, i tak zmęczone, że to dół brzucha musi pracować, a nie mocna noga, która jest w stanie się unosić wysoko. Więc spróbujcie sobie tak i dajcie mi znać. Ja od kiedy robię taką metodą, nie czuję kompletnie już tych nóg, bo są już w ogóle spompowane, ale za to dół brzucha lepiej pracuje i znacznie mi się poprawił. Dajcie znać, jak wypróbujecie i powiedzcie mi, jakie mieliście odczucia. A ja kończę i zbieram się do pracy. Trzymajcie się, no i pamiętajcie, najsilniejszym sterydem jest cierpliwość.